Jeszcze trochę! Czuję, że słabnie. Mam cię! Twój pan umarł, zanim wypowiedział ostatnie życzenie, więc się nie schwyta. Możemy się tak szarpać w nieskończoność, albo mogę cię wypuścić, jeśli coś dla mnie zrobisz. Widzisz zaklęcie, które na nas ciąży? Tylko dżin może ściągnąć zaklęcie innego dżina. Ściągnij to z nas, a będziesz wolny. Jesteś wolny!
Burza ucichła.
Tak, już po wszystkim.
Może usiądziemy? Wydajesz się lekko oszołomiona.
Nie jestem, ale usiąść możemy.
Lepiej się czujesz?
Mówiłam ci, że nic mi nie jest.
Przede mną nie musisz udawać twardszej niż jesteś. To była ciężka walka. Może nie tak jak ostatnio, kiedy ujarzmialiśmy dżina, ale jednak.
<laughs> W ogóle nie ma porównania. Wtedy ucierpiała połowa Rindy, a teraz tylko trochę się zmęczyłam. Dzięki, że tu ze mną przyszedłeś. Samej byłoby mi ciężko.
Cóż, nigdy nie potrafiłem ci odmówić.
Mhm, ale może teraz się to zmieni.
A czujesz coś? Coś się zmieniło?
Spodziewałam się, w sumie sama nie wiem czego. Przynajmniej zawrotów głowy. Myślałam, że staniesz się dla mnie obcym człowiekiem. Że spojrzę na ciebie i nie będę nic czuć. Ale wcale tak nie jest.